Akcja Paczka dla Ukrainy to prosty sposób, by wesprzeć mieszkańców Ukrainy bezpośrednio dotkniętych skutkami wojny. W ramach akcji każdy może spakować paczkę zawierającą najpotrzebniejsze produkty spożywcze i higieniczno-kosmetyczne. Jeśli chcesz przygotować paczkę, sprawdź, czy Twoja parafia włączyła się w akcję Paczka dla Ukrainy. Jeśli tak, poproś o specjalny karton. Możesz też wykorzystać własny karton, ale pamiętaj, by miał rozmiary zbliżone do czterdzieści jeden na trzydzieści osiem na sześćdziesiąt cztery centymetry. Na własny karton naklej logo akcji pobrane ze strony caritas kropka pl ukośnik paczka dla Ukrainy. Teraz wypełnij karton produktami z czterech podstawowych kategorii. Żywność z długim terminem ważności, na przykład makaron, ryż, konserwy, dania gotowe, kawa, herbata, cukier, artykuły higieniczne i kosmetyczne, na przykład papier toaletowy, mydło, pasta do zębów, plastry opatrunkowe, słodycze. Listę sugerowanych produktów znajdziesz na stronie caritas kropka pl ukośnik paczka dla Ukrainy. Gotowa paczka powinna ważyć około piętnastu kilogramów. Jeżeli będzie Ci trudno przygotować paczkę samodzielnie, możesz to zrobić razem z przyjaciółmi lub z inną rodziną. Spakowaną paczkę zanieś do parafii, która włączyła się w akcję. I już, gotowe. Twoja paczka pojedzie do magazynu centralnego Caritas i stamtąd trafi do najbardziej potrzebujących mieszkańców Ukrainy. Paczkę możesz też przygotować razem z pracownikami Twojej firmy lub instytucji. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak to zrobić, skontaktuj się z Caritas Polska. Dziękujemy za zaufanie i pomoc. Powodzenia!